Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, a w dzisiejszym odcinku przechodzimy sobie trochę z innym filmikiem niż zazwyczaj, ale na samym początku oczywiście chciałam z wami się przywitać, przyjąć o subskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Zapraszam was również na kanał do Lenki i zapraszam was na kanał do Werki. Przypominam również, że filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15, dlatego warto subskrybować, żeby nie przegapić żadnego odcinka. I tak, jak wiecie, jakiś czas temu zaczęłam sobie przedłużać włosy. Wiecie, ja kocham długie włosy, ale moje włosy są dotąd, więc i tak nie ma źle. Ale to jest długość, z której nie potrafię wyjść. One mi rosną, ale się kruszą, to przez blond. I pewnie przez to, że robię coś nie tak z nimi i czasami mówię, o, wolę krótkie i je ścinam. Ale kocham długie włosy, więc ostatnio sobie zaczęłam je przedłużać i słuchajcie, dzisiaj dostałam paczkę od Cameron Hair, czyli od firmy, od której mam te włosy na taśmach, które na co dzień doczepiam do filmów. I chcę sobie, gdzie dostałam, mam tutaj wszystkie rzeczy i jeszcze ich nie rozpakowywałam, bo chciałam sobie z wami zrobić takie testy. Mam dwa kucyki, ale takie długie, że po prostu bajka. Więc myślę sobie, zaczniemy właśnie... Zaczęłabym od pokazania wam, co dostałam. Jako pierwsze dostałam opaskę warkocza. Wiecie, ją można sobie jakoś ładnie tu włoski i tutaj, tak jakbyście mieli zaplecionego warkocza. To jest pierwsze. Dostałam koczka, a ja bardzo chciałam koczka sobie kupić, bo jak ja robię koka, to mam tych włosów mimo wszystko, że mam gęste włosy, to mam ich mało, a tutaj jest koczek, więc nie wiem, jeszcze nigdy w życiu nie doczepiałam koczka, bo kucyki mi się zdarzało doczepiać, ale koczka nigdy, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Tu dostałam kucyka falowanego i on też jest taki mega długi, on ma 60 cm. Chciałabym mieć takie długie swoje włosy. No i słuchajcie widzowie, najlepszy, mam nadzieję, że ten, bo on jest na klipsie. I ja nie jestem pewna jak z tymi klipsami, bo ja nigdy nie miałam, więc nie wiem, czy ja będę miała to w ogóle zapiąć, bo tylko o to się martwię. On ma, uwaga, 70 centymetrów, więc zostawimy go sobie na koniec. A zaczniemy sobie od koczka. Dobra, ja nie jestem pewna dokładnie jak przyczepiać, ale wydaje mi się, że po prostu muszę zrobić koka na swoich włosach i doczepić do tego koka. I mam go w siateczce. Ej, dobra, to jest tak na szybko. Na szybko przyczepiony. I wiecie, nie mam jakoś tu ładnie tak uczesanych tych włosów, ale Wygląda, jakbym miała tak dużo włosów. No, tylko ten odrost bym musiała w końcu zrobić. Ale, ej, no co sądzicie? I tu wam będę wklejać ceny, bo tego koka chciałam zamówić i on jest naprawdę mega tani. Więc dla osób, które mają rzadkie włosy i właśnie chcą takie, wiecie, mieć tą objętość na tym koku, top. Ja nie mam tak rzadkich włosów, bo naprawdę mam gęste swoje włosy, ale mimo wszystko, no patrzcie, jaki on jest śliczny. Dobra, ja jestem zakochana. Spróbujemy tą opaskę, bo ja nie plotę sobie tak włosów, co prawda, ale właśnie jest nowy rok, nowa ja, naprawdę dużo zmieniam w swoim życiu i jestem pod ogromnym wrażeniem, że ja się trzymam tych postanowień. Wiem, że dopiero jest styczeń, ale już mamy prawie koniec stycznia, a mam wiele postanowień. Dobra, i tutaj w tym warkoczu, Lena mi go ogólnie już wyciągała, bo Lena go chciała, ale to jest chyba na Lenę za duże, chociaż tu mam takie do regulacji, więc ja spróbuję sobie ten warkocz może przy Was założyć na koka? Nie, ja będę to musiała jakoś wyregulować. Dobra, ja to tak, nie wiem, czy to do koka, czy do rozpuszczonych, wydaje mi się, że to by o wiele ładniej wyglądało. U mnie też ten warkocz mi wchodzi na mój odrost, więc wydaje mi się, że lepiej będzie, <laughs> jak już go nie będę miała, jak zafarbuję te włosy. No, ale ogólnie bardzo ładne, ja kiedyś chodziłam w takich fryzurach. Kolejny kucyk. To jest ten kucyk blond, 60 cm, ten falowany. W ogóle jestem pod wrażeniem, jak ładnie mi dobrali kolor włosów, bo moje włosy, jak widzicie, są w różnych kolorach. Nie mam jednego koloru włosów, <laughs> tylko kilka. Więc jestem pod wrażeniem, bo dużo osób, jak mam te doczepione włosy, jak miałam cały czas doczepione te włosy długie, to właśnie dużo osób pytało, czy zapuściłam już takie włosy. Jakie to są fale? Piękny. Idę sobie odciąć metkę i w takim razie idę go mierzyć i Wam się pokażę. Muszę stać do Was, ale patrzcie. To jest piękny. Jezu, jak ja bym chciała mieć takie długie i gęste włosy. No i doczepienie jego zajęło mi 30 sekund. Tu wsunęłam taką wsówkę jakby i oplątałam tą resztką włosów, które tam są. I jest śliczny. I tutaj Wam też wkleję jego cenę, bo już nie pamiętam. No ale jest piękny. I lokowany, już nie trzeba się męczyć. Ja powiem Wam, kiedyś bardzo często nosiłam takie kucyki właśnie w lato, bo włosy chciałam mieć spięte, a moja kitka... Dobra, zdjęty. Kładę go sobie na krzesełku, żeby mi się nie zniszczył i patrzcie. No chyba jest różnica i to wielka, więc mega polecanko. I ostatni, czyli najdłuższy i na klipsie, czyli tego, którego jestem najbardziej ciekawa. Czy przez tą spinkę będzie miał taki Efekt, że on jest tak bardzo uniesiony, co mi się bardzo podoba. I tu mamy ostatniego kucyka. Jak widzicie, on jest na klamerce. Dobra, i patrzcie. Jezu, jaki on jest długi. Nie wiem, czy go dobrze przyczepiłam. Mam nadzieję, że tak. Jak myślicie, w czym najlepiej? Kok? Fale czy taki długi kucyk? No. Dajcie znać w komentarzu, która fryzura jest waszym ulubieńcem, bo ja nie wiem sama. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Tak więc teraz będziecie widzieć mnie w różnych długościach włosów, w różnych fryzurach. Ja dla Was mam oczywiście tutaj kod rabatowy, jeśli ktoś by chciał. Zachęcam wejść na stronę, zostawiam Wam link do niej w opisie. Mają tam nie tylko kucyki, czy koczki, czy włosy, tak jak Wam pokazałam. Mają peruki, mają grzywki. Szczerze chciałam poprosić o grzywkę. Ale ja wiem, że ogólnie w grzywce źle wyglądam, ale raz na jakiś czas mam ochotę ściąć grzywkę, wiecie, jak widzę inne dziewczyny, które mają grzywkę, wyglądają ładnie i mówię, kurde, ale bym chciała grzywkę. Więc jeśli też tak czasem macie, to u nich można zamówić sobie samą grzywkę i możecie sobie przetestować, <laughs> zanim zetniecie swoje włosy. Tak więc ja zostaję w moim kucyku już dzisiaj, bo no jest piękny. Piękny. Szkoda, że już jest późno, bo normalnie mam ochotę się ogarnąć i iść na zdjęcia, ale na pewno takie się pojawią, więc wpadajcie na mojego Instagrama. Ale ogólnie to na tyle na dzisiaj. I na sam koniec odcinka oczywiście chciałam pozdrowić kilka osób, więc jeśli ty jesteś pozdrowiony w kolejnym filmie, wystarczy, że skomentujesz tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Konstancję, chciałabym również pozdrowić Weronikę, chciałabym pozdrowić Nadię, chciałabym pozdrowić Maję oraz chciałabym pozdrowić Natalkę. A jeśli taki odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subie. I co? I zapraszam Was teraz na premierę do Werki, bo właśnie u niej wlatuje nowy odcinek. Pa!
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay.